Pan sam? Pani Ewy nie ma w pracy? Kapitan Rajski wpadł jak furiat do sekretariatu, gdzie prokurator Zenon Wola mocował się z szufladami biurka Ewy Sochnackiej. Był wściekły. Targał pękiem dzwoniących kluczy, próbował któryś z nich dopasować do zamka, ale bez powodzenia. Niech pan sobie wyobrazi. Ta elegantka przyszła z samego rana z podaniem o urlop. Nie jestem w stanie pracować. To tragiczne zdarzenie wytrąciło mnie z równowagi. Trele morele. Nabajdurzyła mi w tym stylu, wycisnęła ze mnie zgodę na urlop, nie zostawiła kluczy od biurka, a w szufladzie są pieczątki. Potrzebna mi jest w tej chwili nagłówkowa. No i dostań się człowieku do tego pudła. Niech to diabli porwą. Gdzie pan ma to podanie Sochnackiej? Leży u mnie na biurku. Proszę przeczytać, jeśli pan ciekaw. Rajski wszedł do gabinetu Artura Kanta, w którym obecnie zadomowił się prokurator Wola. Na biurku leżała kartka papieru kancelaryjnego, zapisana kilkoma zdaniami. Do pana prokuratora Zenona Woli. Podanie. Najuprzejmiej proszę o udzielenie mi dwutygodniowego urlopu wypoczynkowego na poczet roku przyszłego. Składam tę niecodzienną prośbę w związku z nagłym pogorszeniem stanu mego zdrowia, który to stan wywołany został silnymi przeżyciami natury emocjonalnej po zgonie mego długoletniego i nieodżałowanej pamięci zwierzchnika, pana prokuratora Artura Kanta. Mam nadzieję, że prośba moja zostanie potraktowana życzliwie. Z poważaniem, Ewa Sochnacka. Udzielił jej pan tego urlopu? Jeszcze czego? Wola nadal mocował się z biurkiem i kluczami. Dałem jej 5 dni. Na odczepnego. Pewnie i tak pójdzie do lekarza, aby wydębić następne zwolnienie lekarskie. Niech to szlag trafi. Jak ja się dobiorę do tych pieczęci? Proszę pozwolić, mam większą wprawę. Rajski wziął klucze z rąk Woli i zajął jego miejsce za biurkiem Sochnackiej. A czy pan już wie, że ten obwieś Kwiatek nie zgłosił się o 8 w komendzie? Otrzymał polecenie meldowania się codziennie o 8 przez 2 tygodnie. Czułem, że nic z tego nie będzie. Trzeba było go trzymać za kratkami aż do zakończenia sprawy. Kwiatek się nie zgłosił? A to ciekawe. Proszę, Rajski oddał klucze. Szuflada otwarta. Pieczęcie leżą na wierzchu. Już po kłopocie. Dziękuję panu. Z tym Kwiatkiem, powiadam panu, będziemy mieli jeszcze niejedno zmartwienie. To urodzony kryminalista. Nikt nie rodzi się kryminalistą, panie prokuratorze. Inna sprawa, że Kwiatek zrobił nam niespodziankę. Znajdziemy go. Daleko nie ucieknie. Czy pańska wczorajsza opieka nad Kłosem, panie prokuratorze, wynikła z troski o jego bezpieczeństwo? Skąd pan to wie? Szedł pan za mną? Zapewniam pana, że nie szedłem. Po prostu wiem. Licho wie, co mnie za nim poniosło, odparł Wola. Właściwie ta grafologiczna ekspertyza przekonała mnie całkowicie. Nie grafologiczna, panie prokuratorze. Grafologia nie ma nic wspólnego z nauką. My zajmujemy się, jeśli idzie o pismo, jego stroną graficzną, nie grafologiczną. Różnica jest zasadnicza.
Mniejsza o to. Niech będzie graficzna. Przekonała mnie, lecz mimo to coś mnie ciągnęło za tym człowiekiem. Doprawdy nie umiem powiedzieć co. Ale gdy zobaczyłem, że Kłos chce zalać robaka pod żaglami, wycofałem się do domu. Potłukłem się, wie pan? Za te ślizgawice na chodnikach prezydent miasta powinien zlecieć ze stołka. Może nie prezydent, może dyrektor przedsiębiorstwa komunalnego. Może, ale ktoś powinien dostać za to. O mało nie złamałem nogi. Tej nocy dotkliwie pobito Andrzeja Kłosa, rzekł Rajski. Ciekaw był, jak Wola zareaguje na tę wiadomość. Wiem, dzwonił do mnie major Rakowski. Chciał mi tu przysłać łysego, tego oszusta matrymonialnego. Wykpiłem się. Powiedziałem, żeby go odesłano tam, gdzie ostatnio narozrabiał. Miałem rację? A gdzie pobito Andrzeja Kłosa? W restauracji? W drodze do domu? Bo jakoś podczas rozmowy z Rakowskim uciekł mi ten szczegół. W domu. W jego własnym domu. Kto to zrobił? Nie wiem. A widzi pan? Jednak miałem dobre przeczucie. Powinienem iść za nim aż do domu. Żeby dziś leżeć w szpitalu z połamanymi żebrami? Kłos trafił do szpitala? Aż tak ciężko został pobity? Leży w domu, ale nie może ruszać szczęką. Podwójnie złamana. Ładna historia. Nie domyśla się, kim był napastnik? Bili się w ciemnej stodole, czy jak? Zgadł pan. Bili się w ciemnym mieszkaniu Kłosa. Rozległo się pukanie do drzwi. W tej samej chwili do sekretariatu wbiegł zdyszany porucznik Mirosław Turski. Tomasz, jesteś! Zniknął Andrzej Kłos. Oddychał jak po biegu maratońskim. Rajski z Wolą wymienili zdziwione spojrzenia. Jak to zniknął? Skąd ta wiadomość? Zapytał Rajski. Stwierdziłem osobiście. Pół godziny temu. W domu go nie ma, mieszkanie zamknięte było na klucz. Odwiedziłem wszystkie szpitale i przychodnie. Nigdzie go nie ma. Poleciłeś mi, abym mu we wszystkim pomagał. Pojechałem sprawdzić, czy czegoś nie potrzebuje. Spokojnie, nie denerwuj się. Na pewno nie ma go w domu? Może zasnął? Skądże? Obawiałem się czegoś niedobrego i wyważyłem drzwi. Wyważyłeś drzwi? A co miałem robić? I pozostawiłeś je otwarte? Zabiłem gwoździami przy pomocy sąsiadów. Może Kłos wyszedł na spacer? Wierzysz w to, co mówisz? W takim stanie? Z głową jak bałwan i ze złamaną szczęką zachciało mu się naraz spaceru? Prokurator Wola toczył wokół dumnym spojrzeniem. No i ma pan rezultat naukowych metod śledztwa, powiedział z przekąsem. Ma pan wynik swojej graficznej ekspertyzy. Co ma piernik do wiatraka? Turski, biegiem do majora Rakowskiego. Rozesłać patrole po całym mieście, szukać choćby pod ziemią. Andrzej Kłos musi się odnaleźć. Zrozumiałeś?
Lidzbark. Dworzec autobusowy. Ciasny, zatłoczony pasażerami do ostatnich granic. Sobota, koniec tygodnia. Andrzej Kłos naciągnął na głowę kaptur turystycznej kurtki. Poprawił szalik osłaniający bandaż na brodzie. Rozejrzał się. Już w autobusie wzbudzał zaciekawienie pasażerów. Od czasu do czasu postękiwał. Mimo wysiłków nie mógł się opanować. Ból w szczęce odzywał się nagle, ostro. Przeszywał całą czaszkę. Opuścił budynek dworca autobusowego i idąc powtarzał w myślach adres. Helena Kaczyńska, Staromiejska 7. Helena Kaczyńska, Staromiejska 7. Staromiejska? To powinno być gdzieś blisko rynku. Tak, z pewnością, Staromiejska 7. Wkrótce stanął przed domem oznaczonym tym właśnie numerem. Wszedł na klatkę schodową. W wykazie lokatorów sprawdził nazwisko. Helena Kaczyńska, mieszkania 7. Zgadzało się, to tu. Ruszył schodami w górę, mijając ponumerowane drzwi mieszkań. Tak doszedł do drugiego piętra. Mieszkanie z numerem 7 znajdowało się zaraz u wylotu schodów, po lewej stronie klatki schodowej. Stanął przed drzwiami, wytarł starannie obuwie o włochatą wycieraczkę, poszukał przycisku dzwonka. Nacisnął. We wnętrzu mieszkania rozległy się wysokie, drażniące ucho dźwięki. Chwilę odczekał. Zadzwonił po raz drugi, a jednocześnie drugą ręką przykrył oko wizjera wmontowanego w drzwi. W mieszkaniu panowała cisza. Przyłożył ucho do drzwi, lecz poza własnym przyspieszonym oddechem niczego nie słyszał. Zrezygnowany oparł się o balustradę schodów. Na dole ktoś chrząknął. Andrzej Kłos spojrzał w dół, w studnię między schodami i zobaczył kogoś trzymającego się poręczy i szybko wspinającego się w jego kierunku. Andrzej Kłos wbiegł na półpiętro. Skrył się we wnęce za zakrętem schodów. Po chwili usłyszał znane mu już wysokie tony dzwonka. Wychylił głowę, spojrzał w dół. Przed drzwiami z numerem 7 stał Roman Kwiatek. Kłos nie mógł się mylić. Znał przecież Kwiatka jako pracownika Żubra. Mimo że Kwiatek stał zwrócony do niego bokiem, nie miał najmniejszej wątpliwości. Ta sama ponura płaska twarz, ta sama sylwetka z ciężko zwisającymi rękami. Kwiatek nieustępliwie naciskał klawisz dzwonka. Odwrócił się plecami do drzwi. Boże, westchnął w duchu Kłos. A więc to on, Roman Kwiatek, był tej nocy w moim mieszkaniu. To on złamał mi szczękę. On, teraz już wszystko jasne. Żeby nie spojrzał w górę, żeby mnie nie zobaczył. Kwiatek nie zamierzał odchodzić od drzwi. Stał nadal odwrócony do nich plecami i naciskał klawisz dzwonka kciukiem uniesionej dłoni. Na prawym policzku miał opatrunek, nad łukiem prawej brwi widoczny z daleka siniak. Dzwonek jazgotał z krótkimi przerwami.
Zaraz, zaraz, komu tak pilno? Obydwaj posłyszeli głos kobiety dobiegający z niższej kondygnacji. Pan do mnie? Przed Kwiatkiem zatrzymała się kobieta z torbą pełną zakupów. Tak, to ona, pomyślał Kłos. Pani Helena Kaczyńska, prawda? Kwiatek ukłonił się. Ja tylko na chwilę. Wpuści mnie pani? Proszę, niech pan wejdzie, powiedziała, szukając w kosmetyczce kluczy. Po chwili zniknęła za drzwiami. Andrzej Kłos odetchnął kilka razy, po czym zbiegł pędem ze schodów i wypadł na ulicę. Przed domem zatrzymał pierwszego napotkanego przechodnia. Był nim jakiś starszy mężczyzna. Panie, gdzie tu jest posterunek milicji? W ratuszu, 50 metrów stąd. Nie widzi pan? Nie odpowiedział. Co sił w nogach pognał we wskazanym kierunku.